Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ignacy i moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z gry GeoGuessr. Słuchajcie, chyba ta historia, którą chciałem zrobić w jednym odcinku, rozciągnęła mi się na trzy. Tak się zdarza. Dzisiaj jeszcze może na początek odpowiem trochę na coś, co pojawiło się wcześniej w komentarzach. Dlaczego ja tego nie wrzucam na główny kanał? Już wam tłumaczę. Jakby mówiłem o tym, myślę, że na kilku filmach, że na mój główny kanał chcę ja go kompletnie przebudować. Chcę zrobić coś tam zupełnie, zupełnie innego, zupełnie inną treść. I jakby to nie jest tak, nie zrozumcie mnie źle, to nie jest tak, że jeżeli kanał dany ma 370 tysięcy subskrypcji, to ja wrzucę film, to będzie bardziej popularniejszy. W sensie dziś trochę YouTube tak nie działa, poza tym jakby to też nie chodzi mi o to, żeby tam teraz wrzucić jakiś content, byleby był, bo to trochę nie tak powinno wyglądać. Jeżeli chcę tam rzeczywiście zrobić jakąś przebudowę contentu, to chcę od zera wrzucać już tam coś, co będzie zupełnie nowe, a nie sobie wrzucać GeoGuessera, po czym nagle, o, sobie zrobię coś nowego. Jakby trochę nie tak dziś YouTube działać powinien, jeżeli chcesz, żeby te treści pojawiały się gdzieś tam popularniej. A że uważałem, że to jest strasznie fajna, fajna gierka, fajna aplikacja GeoGuessr, to dlatego ją wrzucam tutaj i uważam, że ona jest fajną serią, fajnie się przyjęła. Widzę, że wam się podobała, wam wynikowo też nie jest wcale źle, nie żeby to jakoś super to miało znaczenie dla mnie, ale jest, więc chyba spoko. Chyba spoczko, więc dlatego to, a nie inne. Wrzucimy sobie, słuchajcie, a może zrobimy sobie 4 minuty, bo wtedy będę mógł trochę dłużej pogadać. <laughs> Tak sobie pomyślałem, że zrobię sobie. I tyle. Więc co, lecimy sobie challenge'ik. Tak jak mówię, dzisiaj nie skupiam się jakoś super na wyniku, skupiam się przede wszystkim na Indiach. Kurwa mać. Skupiam się przede wszystkim na dziś tej historii, którą zakończyłem od tego punktu, że powiedziałem, że trafiłem na kanał Nodów i jakby później na Mandzia, który to nagrywał. Był IEM, któryś z IEM, chyba ostatni, na którym byłem, pamiętam, że mi się tak bardzo w głowie został z tej prostej przyczyny, że moja żona zatruła, miała tam zatrucie pokarmowe. Jeszcze mieliśmy wtedy awarię samochodu, byłem z Tomkiem i z Eweliną wtedy jeszcze. Mieliśmy małą awarię samochodu wtedy, albo to jest Tajlandia też może to być. Te kraje, że tak powiem, Indochin. One mają takie pochrzanione te literki. Building Construction Center. Kurwa mać. Albo ta Sri Lanka cholerna, która mnie ostatnio ugryzła w dupę i nie wiedziałem, że to jest ona. Kurde, dobra, okej, będziemy strzelali zaraz. Więc co, tam skończyłem tamtą historię, więc gdzieś tutaj wznowimy ją sobie. Bo rozmawiałem z Mandziem wtedy o tym, powiedziałem, kurde, słuchaj, bo chciałbym trochę z wami, to jest flaga Sri Lanki, z Cejlonu, nie jestem pewien. Kurde, czego to jest flaga teraz, gałganie, żebyś teraz obczaił to. Albo tego. O, cholera, żebym zapomniał tę flagę. Bangladesz? Nie wiem. Może to być też Bangladesz? Czy nie może być to Bangladesz? Nie jestem pewien.
Dobra, no. Będziemy na razie myśleli. Na razie walnę w Ceylon, czyli Sri Lankę dzisiejszą. Strzelę na razie tu. Zobaczymy, co wyjdzie dalej nam. Może mi coś wpadnie jeszcze. I jakby wtedy z Madziem rozmawiałem o tym i on mi rzucił jakby bardzo wtedy mądrą rzecz, myślę, że jeżeli chcę jakby zmieniać coś na kanale, przebudowywać, to albo robić to w pełni, albo nie robić tego wcale. Ja wtedy byłem praktycznie tylko na grach strategicznych i żebyście wiedzieli, to jakby model, że zakładam nowy kanał, czyli dzisiaj istniejącego Strategacego, na który właśnie jesteście, to było wynikające mocno z mojego strachu, bo bałem się wtedy, też z powodu finansowego, bo YouTube był wtedy moim już jedynym źródłem utrzymania, że jeżeli nagle porzucę ten kanał, porzucę strategię, inaczej, bo Mandzio powiedział tak, żebym założył zupełnie nowy kanał, na którym będę wrzucał właśnie na przykład Garry's Mody, tak? I od zera go zacząć, zrobić zupełnie inny styl miniatur, wszystkiego, tak? A ja się wtedy sparłem, żeby wrzucać jeszcze tutaj, na Ignacego wtedy to wszystko wrzucać, a do strategii założyć nowy kanał. I w ogóle na początek to jeszcze nie założyłem nowego kanału, tylko było trochę tak, że był Garry's Mod, a obok tam jakaś Europa leciała, czy inne. Chyba Heroes 3 Armageddon's Blade wtedy jeszcze leciało, nie pamiętam. Kampania chyba. Tak mi się wydaje, że wtedy leciała. I jakby z perspektywy czasu <laughs> uważam, że miał w chuj dużo racji. Powinienem był zrobić tak wtedy. Ale nie zrobiłem, więc jakby konkluzja wyszła taka, że kanał Kolega Ignacy trochę zmienił się właśnie w stronę tą Garry's Modową. A Strategacy został takim dla mnie typowym takim daily kanałem, na którym robiłem treści już powiedzmy takie te strategiczne, no ten taki stary, stary Ignacy. Ja uważam, że z perspektywy czasu to było złe, bo powinienem był nam, mówię, koledze Ignacym takie treści zostawić. Niemniej jednak to był dla mnie pierwszy taki wystrzał jakikolwiek wynikowy. Pierwszy raz pojawiłem się w dużej gronie osób. Ja w ogóle pierwszy raz nauczyłem się zupełnie inaczej spoglądać na filmy. Zacząłem pracować nad czymkolwiek takim, jakim jest tytuł, miniatura, coś, co jest bardzo <laughs> według mnie istotne. Teraz mówię, tutaj na tym się strasznie nie skupiam, ale Wastana, Watsana. Kurwa, nie jestem pewien, czy to jest to, czy to nie będzie Bangladesz. Bangladesz ma tę czcionkę. Dobra, strzelę w Bangladesz. Nie, Tajlandia jednak to była. Kurde, ale dobra, i tak bliżej niż ze Sri Lanki było. Spoko. No, Japonia widzę. Chyba jeżeli takie literki. I ktoś mówi, że w Chinach nie ma GeoGuessera, więc to musi być Japonia. Żółte blachy są. Nie żółte pasy. Tak, to jest na pewno Japonia. Na milion procent. Kurwa, w Japonii zawsze jest ten problem, że gówno tu można wiedzieć o wszystkim. Wracając. Więc to był wtedy okres Garry's Modów. Ja wtedy miałem 3 razy w tygodniu nagrania, 4 materiały w tygodniu były puszczane. To było dużo, do tego Strategacy mniej lub bardziej on zaczął już wtedy być regularny, bo to było trudne, to było sporo pracy, którą wykonywałem na co dzień. Jakaś wyspa japońska.
Coś mi to przypomina. Dobrze mówiłem o grze w Heroesy. Czy, przepraszam, w Europa Universalis. Nie, to chyba nie jest Ryukyu, czyli Okinawa. Ale wygląda mi to na jakiś archipelag małych japońskich wysepek. Kuryle to nie są chyba. Bo Kuryle są nieco większe. A te? Ej, wiecie co, strzelę w Okinawę. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Może to być kompletnie zły pomysł, ale to mi przyszło. Skąd Okinawa czy Ryukyu? No to oczywiście jest najtrudniejszy achievement w Europa Universalis. Three Mountains, tak się nazywa. Nieważne, wracając. Zły jestem, wiecie, na tę pracę, bo mam wrażenie, że zacząłem trochę zjadać własny ogon, te Garry's Mody też mi się przydały. To był, mówię, bardzo duży taki punkt dotarcia dla mnie, pojawienia się w ogóle w innych typach materiałów, crossach i tak dalej. To było coś dużego. To było coś dużego dla mnie, pojawiły mi się wtedy pierwsze deale. Jakby po latach pracy na YouTubie pierwszy raz zacząłem się zderzać z takim, wiecie, tym, co YouTuberzy mają, wiecie, jakąś taką rozpoznawalnością na przykład, nie? Większą, dużo większą, bo to wyszedłem z pułapu powiedzmy 10 do 30-40 tysięcy osób na filmie do 100, 150, 200, 400 niekiedy. To było coś zupełnie, zupełnie dla mnie nowego i coś, z czym nie miałem wcześniej w ogóle do czynienia. To było naprawdę fajne, to było bardzo fajne przeżycie. Przede wszystkim dało mi to, wiecie, takiej więcej pewności siebie, bo zawsze trochę widziałem siebie jako takiego z tyłu, z boku, nigdy nie czułem się taki pewny jakby swojej wartości jako twórca, bo ja zawsze tak się czułem, a to ten taki gościu, wiecie, od strategii, nie tam żaden wielki youtuber, tylko też, żebyście nie zrozumieli źle. To nie jest tak, że przyszło mi takie poczucie, wola Boga, teraz to ja mogę świat zwojować. Bardziej nabrałem takiej pewności siebie w życiu i to było dla mnie bardzo istotne, takiego, o, może poczucia własnej wartości więcej zebrałem, którego myślę, że mi brakowało trochę, trochę długo w życiu, w sensie, tak jak wam opowiadałem w poprzednich odcinkach, że miałem w sobie dużo na początek tej pychy takiej, że o, co to ja nie jestem youtuber wielki w ogóle. Później bardzo taką, wiecie, ciężką pracą zgasiłem to w sobie, wiecie, na zasadzie nie, nie, to było złe, nie powinieneś był tak nigdy myśleć o sobie. I jakby kompletnie wpadłem w to w taką inną skrajność. Trochę ze skrajności w skrajność poleciałem, bo poszedłem właśnie z takiej nadmiernej pewności siebie, wola Boga, gwiazda, do znowu takiego nie, nie, nigdy się nie wychylaj, nigdy nie mów, nie robisz nic w sumie fajnego, nie jest to coś, czym się możesz pochwalić, jesteś małym youtuberem, siedź cicho i tyle. Pracuj z tyłu, to jest to, co powinieneś robić, do takiego poziomu, hej, kurczę, mam jakąś tam własną tożsamość jako youtuber, nie wiem, ludzie kojarzą, nie wiem, moje żarty, jestem kojarzony na nagraniach, potrafię, nie wiem, być charakterystyczny nawet na filmach u innych osób. No, a tu.
Ej, zajebiście blisko, widzieliście? To był jednak inny archipelag wysp, to była Tamara, to jeszcze niżej przy Tajwanie, ale uważam, że to był dobry strzał, że pamiętałem o tych wyspach. Więc to tak jak mówię, to było dla mnie cholernie ważne. Kurwa, znowu Tajlandia. Przepraszam, że dzisiaj przeklinam tyle, ale nie lubię tych cholerstw, które mają po prostu te dziwaczne czcionki, których <sighs> nie potrafię zrozumieć. Kompletnie, tak. Dobra, strzelmy w Tajlandię od razu na start i będziemy oglądali może. Nie wiem, tu strzelę. Dobra, nie będzie. To sobie schowaj, bo przeszkadzasz mi. Przeszkadzasz mi, przeszkadzasz mi, przeszkadzasz mi. Dobra, zrób taką, a ja sobie będę chodził wtedy. I w pewnym momencie nadszedł taki moment, że ja już czułem, że te Garry's Mody to nie jest to. Tam nie było chyba jakiegoś takiego dużego punktu. W pewnym momencie właśnie, wiem, mieliśmy takie studyjko na Ursynowie w Warszawie, wynajęliśmy na kilka osób sobie je. Różną robotę, bo nasza menedżerka z nami pracowała, Gimper, Madziu, Kamruz, to było w ogóle, słuchajcie, ekipę mieliśmy taką. Ale tam praktycznie nikt nie pracował poza mną i Kamruzem. Mandzio z Gimperem przychodzili tam bardzo rzadko. Mandzio wtedy nagrywał Łukasza Samonia, nie wiem, czy pamiętacie, nagraliśmy wtedy pierwszy raz rozpoznawanie pizzy na ślepo. To właśnie tam nagraliśmy. I ja wtedy tam pierwszy raz, pamiętam, oglądałem Northern Liona, który grał Isaaca i w ogóle Isaaca, Binding of Isaac, do dziś jest chyba zajebiście w to dobry. I wiele, wiele innych gierek. Ja miał właśnie GeoGuessera, Head to Head nazywała się ta seria i chyba z jednym kumplem grali tak, że wskakiwali na ten sam seed i sprawdzali, kto będzie miał więcej punktów. Laos Cement Industries. Znowu ten lew ze Sri Lanki. Kurwa, boję się teraz. Bo znowu mówiliście mi, że tam był ten lew ze Sri Lanki, który raz przegapiłem. Oj, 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 dobra, nieważne. W każdym razie i wtedy pamiętam, nagrałem to z Gimperem, z Alienem i to był ten GeoGuessr, który znacie dzisiaj. I jakby zacząłem myśleć, że to może być jakaś fajna droga. Tam wtedy zrobiłem Higher Lower, jakieś takie różne zaczęły się quiziki, Global Quiz. To wszystko się tam zaczęło pojawiać. I wtedy pamiętam, że zacząłem naprawdę fajny wynik na tym kręcić. To było bardzo popularne. Dla mnie też wtedy życiowo było tak, że ja wtedy przymierzałem się do ślubu chyba, tam było sporo takich, wiecie, rzeczy. Później się przeprowadziliśmy, bo dosłownie wróciliśmy do domu po ślubie i ja się chcę siąść do nagrywania czegoś i nagle brrr, wychodzę na dwór, patrzę na klatkę. Kartka, przepraszamy bardzo serdecznie, mamy gruntowny remont, przez miesiąc <laughs> będzie taka sytuacja. Sąsiedzi nade mną, słuchajcie. No, to był straszny problem. Tak, wtedy już mieszkałem z moją żoną w jednym pokoju, wynajmowaliśmy pokój za 800 zł, 850 zł, czy coś takiego. Żyliśmy na 18, 16 może metrach razem. Było fajnie, w sensie to był fajny czas. I stwierdziliśmy, czas najwyższy, wyprowadzka. <laughs> Musieliśmy zmienić mieszkanie. Jakby wtedy mi zabrakło, myślę, jaj na to, żeby wtedy już pomyśleć o takiej przebudowie Ignacego w ten taki, wiecie, śmieszny kanał popularno-naukowy. Ładna świątynia swoją drogą, buddyjska chyba. Przepiękna, co?
Fajnie to wygląda. Wtedy mi zabrakło jaj, żeby to zrobić. To jest coś, co mam w planach. To taki może sneak peek trochę. Pójść właśnie w taką formułę bardziej popularno-naukową, którą wtedy powinienem był zrobić. I siedziałem. I to był znowu taki moment, że siedziałem, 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 siedziałem długo, aż znowu właściwie do mnie przyszedł moment. Znaczy, tam było kilka innych rzeczy, które ja wtedy planowałem robić, ale w zasadzie dużo z planowania nie wynikało. I wtedy przyszedł do mnie Mandziu w październiku z konceptem właśnie zrobienia, wtedy jeszcze tego tak nie nazywaliśmy, ale mniej więcej. I tutaj się jakby, jeżeli słuchaliście dosyć wyraźnie całej historii, to zaraz zobaczycie bardzo dużo rzeczy wspólnych. Praca na mniej więcej była dla mnie po prostu idealna. Dlaczego? Ja sobie nagle w zasadzie odpaliłem wszystko w związku z Liczturem, tak? Czyli jakby całe taką przygotowanie logistyczne, plan zdjęciowy, nie wiem, tworzenie nazwy, wiele innych rzeczy. Jakby to wszystko było dla mnie bardzo, bardzo bliskie mi, jakby ja to doskonale czułem, tak? Było to coś, wiecie, dużego, większego. Ja zawsze po Garry's Modach, po tych quizowych częściach żyłem z takim przekonaniem, że tak, jestem youtuberem, może nawet dosyć znanym, ale nigdy w życiu nie miałem takiego poczucia, że hej, zrobiłem coś takiego strasznie dużego. Lauker, Langtras... Chyba znowu Szwecja. Nigdy nie miałem poczucia, że zrobiłem coś takiego naprawdę bardzo dużego. Zawsze miałem takie poczucie, że tak, jestem, może nawet jestem trochę znany, nawet zrobiłem coś może takiego coś, co ludzie kojarzą, ale to nie było nigdy coś takiego wow. Więc ja czułem, że to zrobić muszę. Ja już nawet pamiętam wtedy, rozmawiałem z moją żoną, z moim bratem, że nie wiem, czy to już nie jest czas dla mnie na zejście, zostanie sobie na właśnie jakiś tam strategacym, stukanie sobie jakichś materiałków pojedynczych, ale rozejrzenie się za może jakąś inną pracą, jako że pracowałem tam z tyłu przy YouTubie, to może jakimś fajnym pomysłem będzie, wiecie, jakaś pogadanie z moją menedżerką, może bym się przyuczył zawodu, wiecie, trochę w menedżerce, nie? No w końcu pracowałem z YouTuberami, mam trochę z tym obycia, może to będzie jakieś rozwiązanie. Ja już byłem wtedy w takiej myśli. I mówię, to, że przyszedł wtedy do mnie z tym Mandzią z pomysłem, to był strzał z nieba. On znowu miał kolosalny wtedy problem w ogóle z organizacją, z zebraniem się, ale to może powiedzmy, że niech on sam, jeżeli będzie chciał kiedyś na ten temat mówić, to niech powie. Dość powiedzieć, że naprawdę zajebiście się dobrze uzupełnialiśmy i do dzisiaj mam wrażenie, że uzupełniamy i sporo się od siebie nauczyliśmy. Mandzio ma kolosalną wręcz wiedzę taką, powiedzmy, techniczno-YouTube'ową, czyli jak coś działa, dlaczego coś działa, dlaczego coś działa dobrze. Ja go na początek nie rozumiałem, bo ja, wiecie, wszystko chciałem mieć wytłumaczone, nie? Dlaczego tak ma być? Dlaczego proces wynika tak? A on mówił, bo tak jest. I nawet nie policzę ilości razy, kiedy się o to spieraliśmy. Mówię, jak to może, że tak jest po prostu, to nic nie znaczy i w ogóle nie można tak robić. A on mówi, zróbmy tak, zróbmy tak, zaufaj mi, tak będzie dobrze, tak będzie dobrze. <laughs> I dopiero po pierwszym sezonie się tego nauczyłem. Ilość kłótni, żarcia się po prostu o wszystkie rzeczy. Jeszcze z nami pracował bardzo dużo Sebastian, który wykonywał kolosalną pracę z nami. On wcześniej pracował z Tomkiem. Z Tomkiem pracował przy LNB, więc też dostaliśmy zgodę od Tomka, czy możemy też go zatrudnić, bo nie chcieliśmy pracownika podkradać, więc Sebastian miał już doświadczenie wtedy przy pracy przy LNB. Więc mieliśmy też jego, to nam bardzo dużo pomagało, zwłaszcza w takim, wiecie, zebraniu naszych konceptów, pomysłów, taką spójną jakby biznesową całość, bo tam praktycznie od samego początku toczyliśmy rozmowę z Iplą, w zasadzie do tego stopnia, że weszliśmy i nas wzięli, <laughs> nie? Więc chyba byliśmy całkiem nieźle przygotowani na tą rozmowę, że pracowaliśmy razem. No dzisiaj już niestety nasze drogi się rozeszły, z jakichś innych przyczyn, niekoniecznie chcę to mówić, a tym bardziej nie wiem, czy oni by chcieli, żebyśmy to mówili, więc może nie będę o tym mówił. No i jestem tu, gdzie jestem, wiecie, jestem dzisiaj ojcem, mężem i ta decyzja w zasadzie jak pojawiło się to mniej więcej w takim bardzo szybkim stopniu, w zasadzie między pierwszym a drugim planem zdjęciowym, gdzie uczyliśmy się czegoś zupełnie nowego. Każde oszczędności, które jeszcze miałem z żoną, praktycznie poświęciliśmy na to, bo my byliśmy gotowi jakby w całości finansować mniej więcej sami. <laughs> Koszty już były znacząco większe niż nagrywanie z kamerką, tak jak tutaj, które koszty są praktycznie zerowe w tym momencie, jeżeli masz komputer oczywiście. I nagle się dowiadujemy z żoną, <laughs> dzwoni do mnie, żebym jeszcze kupił jeszcze jeden test ciążowy. No i dowiedziałem się, że będzie dziś nowe życie na tym świecie i to będzie mój syn. Więc mówię, strasznie dużo się wydarzyło. Ja byłem trochę przytłoczony, o, bardzo blisko byłem. Byłem przytłoczony tym, że jest to MW, które już wymaga sporo pracy, naprawdę dużo pracy wymaga MW tak na co dzień. Ja wiem, że to może nie wszyscy to widzą, ale to jest chuja roboty. Magazyn Mi? Ciężko powiedzieć, co to za kraj. Gdzie ciemniejszej nieco karnacji. Może być Rumunia, Bułgaria, ale tam są chyba troszkę ciemniejsi ludzie? Politia? Ewentualnie to jest jakaś wioska romska. Wiem na pewno, że tam Rumunia, Słowacja albo Czechy mają duże społeczności Romów, którzy są takiej karnacji. To taka... Ciężko powiedzieć na razie, zobaczymy. Będę spoglądał. Farmacja. Może być też Słowacja, spokojnie, może być Słowacja też. Wracając. Więc nagle się okazało, my wtedy mieszkaliśmy w takim 30-metrowej kawalerce, która w zasadzie były tam dwa pokoje, w jednym było w zasadzie łóżko, mój komputer, krzesło i nic więcej, taka jedna wysoka szafa, nic więcej. I drugi salon połączony z kuchnią, w którym w sumie na co dzień siedziała moja żona, ona też miała pracę, wtedy dostała jeszcze awans swój pierwszy kierowniczy, Zaczęła być kierownikiem salonu całego, więc trochę byliśmy takim na rozstaju dróg, bo mówię, ja nie byłem pewien, czy dalej YouTube, czy coś innego. Ona była na takim trochę skrzyżowaniu na zasadzie znowu katolicy. Intrygujące. Ona była znowu, coś mi śmierdzi taką Słowacją albo Słowenią trochę to. Ona była właśnie też w rozdrożu, bo obydwoje byliśmy na rozdrożu i to dziecko. I nagle, wiecie, decyzja, czy na 30 metrach, wiecie, <laughs> zmieścimy się, wiecie, no tam naprawdę było ciasno i dla naszej dwójki tam było ciasno, a co dać pomyśleć, jakbyśmy tam mieli jeszcze nie dziecko. No więc wtedy błyskawiczna decyzja o wyprowadzce z Warszawy, tam skąd pochodzimy, czyli okolice Góry Kalwarii. Obydwoje pochodzimy stamtąd, bo blisko rodziny, bo znamy troszkę rynek, bo znamy trochę deweloperów, wiemy kto co buduje, jak buduje, łatwiej będzie znaleźć jakąś ekipę budowlaną, łatwiej będzie znaleźć, wiecie, kogoś do pomocy, no plus wiecie, nie wiem, jak będzie z dzieckiem, no to wtedy są dziadkowie, babcie potencjalnie tego dziecka, że może być prościej. No ostatecznie w sumie jakoś tak strasznie dużo z pomocy dziadków i babci nie korzystamy. Myślę, że nadal trochę, ale nie staramy się być jakimiś wrzodami na tyłku i ich nie zawalać robotą. Wiecie co, strzelę na razie w Słowacji. Na razie strzelę w Słowacji. Coś mi to mówi, że to jest jakaś Słowacja na razie. Liptowski Mikulasz. Byłem w Słowacji, to w ogóle w wielu miejscach byłem akurat. I w górach, i na tych nizinnych częściach. Liptowski Mikulaszu też byłem. Wracając. Że w ogóle znaków tu nie ma, nie? Komuna Vultureni de Tulbacau. Kurde, Rumunia mi śmierdzi, wiecie? Rumunia jest w Unii? Czy nie ma? Kurde, historia Unii Europejskiej. Dobrze, Ignacy, że takie rzeczy znasz. To czasami jest tak, że mam po prostu brain lag, jak z tą Szwecją ostatnio, co było. Więc taka błyskawiczna decyzja o przeprowadzce. <laughs> Nagle zakup samochodu, słuchajcie, bo ja miałem prawo jazdy od 18 roku życia, no dokładnie do 19, bo miałem zdać w grudniu, pierwszego terminu w grudniu, a zdałem ostatecznie w styczniu, czyli już miałem 19 lat, a jestem z czerwca. Więc teoretycznie od 19 roku życia miałem, a nie od... nie... Kurde, no... Rumunia. Dobrze, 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 Rumunia. Te nazwy były dla mnie zbyt rumuńskie, w sensie nie będę ukrywał, bardzo było bliskie tego rumuńskiego. I trochę jestem tu, gdzie jestem teraz, po tym wszystkim, tym dzieckiem, z tymi wszystkimi przemianami, zmianami, po roku działającego mniej więcej. Cieszę się, że mogłem tu wrócić, bo cholernie mi tej formuły brakowało. Wtedy brakowało mi czasu, takiego zaangażowania, szarpnięcia się na to wszystko. Dzisiaj mam wrażenie, że mam już go więcej, że fajniej siada mi się, jeżdżę 3 razy sobie w tygodniu tutaj do Warszawy, gdzie mamy takie biuro małe i sobie to wszystko nagrywam.
Mam dom, mam rodzinę, którą się mogę regularnie zajmować, nie czuję, że jestem takim, wiecie, ojcem, którego nie ma dużo w domu i tylko jest w pracy. I chyba powoli dojrzewam do takiego wątku, że chcę coś robić dalej. Zaraz, mam nadzieję, ruszę na siłownię. To na Instagramie polecam śledzić, będę chyba tam więcej rzeczy wrzucał, jeżeli o to chodzi, bo już się dogadałem z jednym znajomym, który będzie mnie chyba prowadził. No i chyba czas powoli pomyśleć o koledze Ignacym i jakimś fajnym zabraniu się za tę formułę, bo mniej więcej działa super. Ja jestem w zasadzie, jak to nagrywam, jest wtorek, czyli między dwoma planami mówiliśmy w poniedziałek, czyli wczoraj, dla mnie wczoraj, <laughs> dla was troszkę pewnie później i w środę. Mam dwa plany zdjęciowe, dlatego się tak nagrałem do przodu teraz. I chyba tu jestem, więc jakby teraz chętnie poczytam wasze może opowieści, historie, o tym, jakby komentarze do tego i może w następnym odcinku się do tego odniosę. Ale tak pomyślałem, że to jest fajny wątek, żeby trochę wam o tym opowiedzieć z mojej perspektywy, które rzeczy dla mnie były najważniejsze i które mnie najbardziej ukształtowały, które dzisiaj mam zapamiętane w głowie. Tak pomyślałem, że sobie zrobię. Więc co, ja byłem Ignacy, wy byliście wy, my. Jeżeli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. No tak, na koniec historii. No w sensie mówię, nie, raczej o to nie proszę, ale to mi się wydaje, że może być okej. No i co? I widzimy się, mam nadzieję, w następnych materiałach. Bye.